Prawdopodobnie jeszcze w tym roku rzeszowski magistrat wystąpi do wojewody z wnioskiem o wydanie pozwolenia na budowę obwodnicy południowej. Niedawno Samorządowe Kolegium Odwoławcze utrzymało decyzję środowiskową w sprawie budowy drogi. Pozwolenie wodnoprawne wydały także Wody Polskie.
W grudniu będziemy chcieli wystąpić o pozwolenie na budowę do Urzędu Wojewódzkiego. Także już tutaj raczej nic nie stoi na przeszkodzie. I wszystko teraz zależy oczywiście od tego, czy to pozwolenie dostaniemy, czy nie dostaniemy. Wojewoda ma 3 miesiące czasu, aby taką decyzję wydać.
Obwodnica południowa Rzeszowa będzie liczyła ponad 4 km długości. Połączy ulicę Podkarpacką z Aleją Sikorskiego. Jej trasa będzie biegła przez osiedle Zwięczyca, Zalew na Wisłoku, gdzie powstanie nowy most, oraz dalej przez osiedla Budziwój i Biała.
To jest jedna z najważniejszych inwestycji drogowych w mieście, która będzie rzutować przez następne dziesiątki lat na ruch, ponieważ od tej strony południowej praktycznie no nie mamy drogi. Jest Aleja Powstańców Warszawy, która kiedyś była obwodnicą, w tej chwili jest normalną drogą wewnętrzną. No i tam rzeczywiście zbiera się strasznie dużo samochodów w tej stronie jadących właśnie w kierunku Tyczyna czy Dynowa. Też usprawni tutaj ruch, bo wszystkie te auta, które będą jechać od strony Krosna, będą mogły od razu na tą obwodnicę pojechać, czy w kierunku autostrady, czy właśnie na ulicę Sikorskiego. Także
Koszt inwestycji szacowany jest na około 450 milionów złotych.